Z okazji 80. rocznicy Powstania Warszawskiego przypomniałem sobie, że właśnie byłem tam. Dzisiaj jest piątek, 2 sierpnia 2024 roku. Z okazji 80. rocznicy Powstania Warszawskiego przypomniałem sobie, że właśnie byłem tam. W dzisiejszym wpisie podzielę się kilkoma doświadczeniami i przemyśleniami dotyczącymi Pomnika Powstania Warszawskiego. Wczoraj minęła 80. rocznica Powstania Warszawskiego, której obchody odbyły się przy Pomniku Powstania Warszawskiego, gdzie zgromadziło się wielu Polaków według jednej z ostatnich relacji na oficjalnym profilu Kancelarii Prezydenta RP Andrzeja Dudy. Gdy zauważyłem tę relację na Instagramie, natychmiast przypomniałem sobie, że podczas mojej pierwszej wycieczki do Polski właśnie byłem przy Pomniku Powstania Warszawskiego, który sam poszedłem zobaczyć w nocy 22 marca 2024 roku. W tę spokojną noc miałem przyjemność w odkryciu tego miejsca, które było wówczas wypełnione czerwono-pomarańczowymi migającymi światłami pośrodku i na włazie zapisano słowa „Chwała bohaterom”. Gdy wszedłem przez miejsce wyglądające na wejście do parkingu samochodowego, martwiłem się, że mężczyzna wyglądający na strażnika nie pozwolił mi wejść, ale nic mi nie powiedział i po prostu przeszedł obok mnie. Taka jednoosobowa nocna przygoda w Warszawie sprawiła, żebym się przekonał, że jest bardzo bezpiecznym miastem. Oznacza to, że trochę ponad 4 miesiące temu dotarłem do jednego z najsłynniejszych warszawskich miejsc, w którym wczoraj zgromadziło się wielu Polaków. Jednak oprócz filmu, w którym nagrałem siebie podczas chodzenia, wydaje mi się, że nie zostawiłem tam żadnego śladu, który mógł wtedy udowodnić moją obecność. Na jednym ze zdjęć ostatnio opublikowanych na profilu prezydenta powstańcy, przedstawiciele władz państwowych, samorządowych oraz warszawiacy tam się zgromadzili. Na tym zdjęciu nie istnieje żaden ślad mojej obecności, więc prawdopodobnie nie mają zielonego pojęcia, że byłem tam w noc trochę ponad 4 miesiące temu.